Oficjalna impreza, jaką gościmy na stadionie piłkarsko-lekkoatletycznym. Jesteśmy w przededniu dwa tysiące szesnastego, ale przecież wszyscy wiemy, że tak naprawdę królową sportu jest lekka atletyka. Inwestycja w stadion lekkoatletyczno-piłkarski to nie jest tylko inwestycja w infrastrukturę. To jest również i przede wszystkim inwestycja w nasze młode pokolenie. To tutaj będą się pewnie wykuwać talenty kolejnych olimpiad. Dzisiaj mamy, gościmy tutaj już olimpijczyków, czekamy na następnych. Panie ministrze,
Panie Marszałku, Panie Burmistrzu, drodzy zawodnicy, Szanowni Państwo. W imieniu Ministra Sportu i Turystyki Witolda Bańki, który nie mógł być dzisiaj tutaj z nami, chciałem serdecznie podziękować za zaproszenie na tą ważną dla środowiska sportowego uroczystość.
I droga młodzieży, która uczestniczy w Mistrzostwach Dolnego Śląska. Chciałbym pogratulować władzom samorządowym, władzom gminy Oleśnica tego pięknego obiektu. Ten obiekt pięknie wpisuje się również w to, co robi województwo dolnośląskie. Jesteśmy pewnym wzorcem dla innych regionów Polski, jak chociażby lekkoatletyka dla królowej sportu, gdzie wybudowaliśmy bardzo wiele stadionów lekkoatletycznych.